Cześć wszystkich i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić łatwy i piękny zielony ombre i French z kwiatkami. Zapraszam! W dzisiejszym filmiku sko- skorzystam z dwóch kolorów, nie tylko z dwóch, ale też więcej kolorów e, z firmy Indigo. E, skorzystam z koloru Indigo Green Setter, czyli już używałam w tym filmiku tutaj. I skorzystam też z nowego koloru e, Indigo Bluesetter, czyli kolor, co wyszedł w tym roku. No i jak jesteście ciekawi, jak on wygląda i jak stworzę z tymi kolorami piękną zieloną ombre, to zapraszam.
I to jest na co dzisiaj będę pracowała. Przedłużyłam moje paznokcie akrylożelem i zrobiłam migdał jako kształt. Jak robię paznokcie akrylożelem po piłowaniu przed e, każdym innym produktem, nakładam zawsze warstwę bazy i wolę nakładać grubszą bazę, tak jak na przykład Extend Semilaka, niż jakąś inną cienką. Uważam, że to jest bardzo ważny krok przed nakładaniem e, jakiegoś innegokolwiek produktu. Wysuszyłam w lampie sześćdziesiąt sekund. Do wykonania ombre skorzystam z gąbki do makijażu, ale niepotrzebna cała, pokroję na cztery części. Uważam, żeby było lepiej zabezpieczyć skórki z jakimś produktem, co właśnie zabezpiecza skórki od lakieru hybrydowego, ale tego nie miałam. Tutaj już pokroiłam moją gąbkę i zaczęłam nakładać mój pierwszy produkt, czyli jest Indigo Green Setter. I jako drugi kolor do mojego ombre skorzystam z koloru Bluesetter z Indigo i on jest taki turkusowy, ale taki szary turkusowy kolor. Nakładam w ten sposób moje kolory na gąbkę. No i nakładam moje hybrydy w ten sposób, delikatnym ruchem z gąbką na moją płytkę paznokciową. Każda warstwa będzie cieniutka i o to chodzi tutaj, żeby wykonać tą ombre, będzie więcej warstw tego właśnie gąbkowania, jak <laughs> nazywam, tej lakieru hybrydowego, hybrydowego. Będą wszystkie cień, cienkie warstwa, ale będzie ich dosyć dużo, żeby dojść do tego efektu i przykrycia, co chcemy na końcu. Przed włożeniem do lampy muszę wyczyścić cleanerem moje skórki, dlatego że nie były ubezpieczone.
Wysuszyłam w lampie trzydzieści sekund, no i idę z drugą warstwą. No i nakładam moje drugie warstwo, drugą warstwę w lekkim innym sposobem, dlatego że no po prostu jak się zaczyna, nie, to sama się, sama się znajdzie ten sposób, co jest dla nas najlepszy, jak wykonać to ombre. No i znowu wyczyszczam moje skórki przed wkładaniem do lampy. No i jedziemy z trzecią warstwą. Przy nakładaniu więcej warstwach się powoli zauważy, że ten właśnie ombre i kolor się wzmacnia, to nie martwcie się, po prostu wiadomo, że w takim sposobem zrobienia takiej ombry to trzeba po prostu zrobić więcej cienkich warstwach, żeby dojść do tej końcowej intensywności. No i czwarta warstwa. Przed wysuszeniem tej warstwy w lampie biorę trochę, troszkę tego zielonego koloru, czyli był pierwszy nasz kolor w ombre, i takim płaskim pędzelkiem, takimi ruchami delik-, bardzo delikatnymi, takimi ruchami w wycieniowaniu, tak, taki tap, tap, e, ruch, e, uzupełniam tam właśnie te boki koło skórek w tym paznokciu, gdzie nie doszłam, e, gdzie nie udało mi się e, uzupełnić z gąbką. Wysuszyłam w lampie i jadę z moją piątą, z moją piątą warstwę, warstwą, <laughs> warstwę i troszkę mi zostało tam na gąbce, na gąbkę, co to dałam radę uzupełnić mój pierwszy paznokieć z tym, co zostało, a na drugi już nie wystarczyło, to znowu musiałam nałożyć kolory na gąbkę, żeby zrobić drugiego paznokcia.
No i później już jest osobista sprawa, jaka się, jaką intensywność się chce tego koloru i tego ombre. Ja zdecydowałam, że dla mnie nie było wystarczająco, to się zdecydowałam na szóstą warstwę. Wysuszyłam w lampie i teraz czas na top, ale skorzystam z top matowy lub welurowy efekt. Przy nakładaniu topu uważam, żeby uzupełnić, ewentualnie przykryć, wyrównać wszystkie niedoskonałości. Wysuszyłam w lampie sześćdziesiąt sekund. No i tutaj poza kamerą zrobiłam moje wszystkie reszty paznokci. No i teraz zacznę mój French z kwiatkami. No i tutaj produkty, co skorzystam do wykonania moich kwiatkach i jak widzicie, są różne produkty, różne inne firmy i ja Wam pokażę po prostu, że to nie ma tak naprawdę znaczenia, bo po prostu można zrobić jakieś nail art z każdym w ogóle innym produktem lub lakierem hybrydowym. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Nigdy nie używałam tego U V Mousse Gel z Indigo. Pierwszy raz go będę używała. Jestem ciekawa, jak on po prostu się zachowuje. Bardzo ważna rzecz, żeby wykonania nasz art gel, to wybrania właściwego pędzelka. Z narzędziem do kropek e, zrobię środek moich kwiatków.
Wysuszam w lampie dosłownie parę sekund, no i zaczynam z moim kwiatkiem i po prostu po każdym krokiem, po każdym rysunku, co maluję, wkładam do lampy dosłownie przez dosłownie parę sekund. I to jest bardzo ważna rzecz, dlatego że gdyby następny krok popełniła jakiś błąd, to wtedy mogę tylko e, zmyć ten błąd, ale nie co zrobiłam poprzednio. I też to zależy właśnie e, jaki, e, jaką hybrydę, jaki żel, jaki produkt się używa właśnie do tego nail art. Czasami może być produkt, to się bardziej leje, co jest bardziej właśnie śli-, bardziej śliskie niż drugi, to dlatego zawsze lepiej utwardzać każdy krok do lampy przed drugim. No i do wykonania tego pierwszego kwiatka nie użyłam pędzelka, ale e, zdecydowałam się na właśnie tego, e, tego narzędzia tutaj, dlatego że ten właśnie produkt to jest taka mus, taka troszkę dziwna dla mnie, dlatego że pierwszy raz ją używam, to jakoś mi nie wychodziło z pędzelkiem, to dlatego tylko ten kwiatek. E, jak używam ten produkt, skorzystam e, ten, tego narzędzia e, do kropek tutaj. I tak samo z moim drugim kwiatkiem, każdy krok wysuszam w lampie. Myślę, że by było fajnie mieć e, taką mini lampkę, czyli taka mini lampka, czy wysusza tylko jeden pazurek, e, bo właśnie do wykonania takich nail art, co trzeba każdy krok wysuszać, to taka mini lampka naprawdę by się nadała. No i do wykonania mojego pierwszego o, kwiatkowego Frencha to zrobiłam takie trzy duże kwiatki, no ale to oczywiście nie ma znaczenia, róbcie ile kwiatki chcecie. W innych paznokciach mi się wydaje, że szłam od trzech do czterech kwiatkach, to zależy od jakiej wielkości te kwiatki będą i to jest oczywiście osobiste.
No i skończyłam poza kamerą, dlatego że to samo po prostu się powtarzało, tylko się zmieniał ta miejscowość tych kwiatek, powiedzmy. I teraz bardzo ważna rzecz. Biorę cleaner na wacika i wyczyszczam warstwę lepiącą, to jest na naszych kolorach hybrydowych, co skorzystam jako kwiatkach lub jakokolwiek żele. I żaden ekstra top jest niepotrzebny i nie zapomnijmy o nakładaniu olejku na naszych skórkach. No i dlatego, że mój top jest matowy, to wy-, wytrze ten olejek w strony mojej ręki, czyli wewnętrznej, nie zewnętrznej do moich paznokciach, żeby nie oleić i, i zrobić, żeby się pobrudziły właśnie te matowe paznokcie. Radzę nałożyć suchy olejek, tak jak na przykład ten Semilaka, przy nakładaniu matowego topu. No i tutaj e, koniec, jak wygląda moje zielone ombre e, z e, French z kwiatkami. Uważam, że jest naprawdę śliczne na wiosnę lub na lato. Naprawdę się zakochałam w tę stylizację. Mam nadzieję, że tak samo Wam się spodobała.
Jak Wam się podobał ten filmik, to dajcie lajka, czyli polubcie. Napiszcie mi coś w komentarzach, jak macie taką przyjemność. Zapiszcie się na mój kanał, jak jeszcze tego nie robiliście i ogólnie Wam się podoba, co i jak to robię. I no to cóż, ja jeszcze raz Was bardzo dziękuję za oglądanie i zobaczymy się następnym razem. Pa!